Cieszę się, że jesteście ze mną i witam Was w kolejnym odcinku, tym razem na wyspie. Koh Lanta to zupełnie inna Tajlandia niż ta, którą znamy z zatłoczonego Phuket czy popularnego Krabi. Tu życie płynie wolniej, a atmosfera jest bardziej autentyczna i kameralna. Zamiast wysokich hoteli, głośnych plaż i niekończących się imprez, znajdziemy tu spokój, szerokie przestrzenie, naturę, która wciąż gra pierwsze skrzypce. To idealne miejsce dla tych, którzy chcą odpocząć od turystycznego zgiełku i poczuć prawdziwy wyspiarski klimat południowej Tajlandii. Także zapraszam na tour po wyspie. Koh Lanta zamieszkiwana jest w dużej mierze przez społeczność muzułmańską, której obecność wyraźnie wpływa na kulturę wyspy. Zobaczymy tu wszechobecne meczety, poczujemy lokalny, bardziej konserwatywny styl życia, a odwiedzając tradycyjne wioski, poznamy spokojne, rodzinne obyczaje mieszkańców. Napływowa ludność osiedlała się na wyspie z uwagi na dostępność surowców, a historia ich imigracji sięga już kilka setek lat wstecz. Byli to głównie przybysze z Malezji, tak jak i tak zwani cyganie morscy, czyli Sea Gypsies. Jest to ludność popularna między Malezją, Indonezją i Tajlandią. Zajmują oni nadal zupełnie nieturystyczny południowo-wschodni kraniec wyspy. Ten kulturowy miks sprawia, że Koh Lanta różni się od bardziej typowo tajskich regionów kraju i ma swój wyjątkowy charakter. Z jednej strony bardzo otwarty na turystów, a z drugiej mocno zakorzeniony w lokalnej, ale też napływowej w ten region tradycji. Hotel, w którym się zatrzymaliśmy, był prowadzony właśnie przez rodzinę muzułmańską, dlatego w lokalnej restauracji ani na śniadaniu, ani w innych dostępnych posiłkach nie było wieprzowiny ani alkoholu. Jest to oczywiście zależne od miejsca, w jakim się znajdujemy, dlatego jest wiele różnych innych restauracji do wyboru i można znaleźć coś dla siebie. W każdym razie mogę polecić to miejsce, ponieważ były tu bardzo przestronne, wygodne, duże pokoje, piękny ogród i fajny basen. A to wszystko w całkiem przystępnej cenie trzydziestu euro za nocleg. W hotelu oczywiście można załatwić tury i wypożyczyć skutery, dlatego już następnego ranka zaczęliśmy nasze zwiedzanie. Zapłaciliśmy tutaj za trzy dni siedemset pięćdziesiąt batów, czyli około dwudziestu pięciu złotych za dzień. W otoczeniu pięknych krajobrazów wybraliśmy się na samo południe, żeby zacząć od najdalej położonego krańca.
A na samym południu wyspy znajduje się jeden z najpiękniejszych zakątków Koh Lanty, czyli Mu Koh Lanta National Park. To miejsce, gdzie dżungla spotyka się z oceanem, tworząc spektakularne krajobrazy. Znajdziemy tu między innymi punkt widokowy z kultową latarnią morską, malownicze szlaki trekkingowe oraz zupełnie dziewicze plaże. Park to idealne miejsce na spokojny dzień wśród natury, z dala od cywilizacji. Aby wejść na wzgórze przy latarni, przejść cały szlak trekkingowy oraz pójść na plażę, prawdopodobnie będzie potrzebna połowa dnia. Aby dostać się do latarni morskiej, trzeba przejść plażą do końca, a potem wdrapać się na wzgórze jakieś piętnaście minut. Ale naprawdę warto chwilę się zmęczyć, bo widoki tutaj są zachwycające. Po zejściu ze wzgórza możemy nacieszyć się trochę plażą, która o tej porze dnia, czyli całkiem rano między dziewiątą a dziesiątą, jest jeszcze szeroka, ale potem powoli znika, bo jest tutaj przypływ. I właśnie tutaj z plaży można rozpocząć nasz trekking. Wydaje się on całkiem niedługi, bo są to tylko dwa kilometry, ale z uwagi na to, że po drodze mamy spore wzniesienie i dużo schodów, trwa to około godziny trzydzieści, godziny czterdzieści pięć minut.
Już na samym początku mieliśmy okazję natknąć się na bardzo duże stado małp, więc trzeba było uważać, żeby nic nie pokradły, ale one spokojnie jadły sobie jakieś lokalne przysmaki. W gęstej tropikalnej dżungli można spotkać makaki, langury, dzikie dziki oraz jaszczurki, które często wygrzewają się w pobliżu ścieżek. W koronach drzew żyją kolorowe ptaki, między innymi dzioborożce, a w pobliżu plaż można zobaczyć kraby pustelniki i różne gatunki jaszczurek. Park jest również domem dla wielu gatunków nietoperzy i niewielkich węży, które jednak zwykle unikają kontaktu z ludźmi. Roślinność parku tworzy typową dla południowej Tajlandii tropikalną puszczę. Są to gęste lasy liściaste, palmy, liany oraz masywne drzewa dające cień nawet w najgorętsze dni. W niższych partiach tej okolicy dominują mangrowce, które odgrywają ważną rolę w ochronie linii brzegowej. Bogactwo roślin sprawia tutaj, że park jest idealnym miejscem na trekking i obserwację dziewiczej natury. I wspinając się dalej po schodach, już cali wilgotni od potu, śmialiśmy się tylko między sobą, że takie relaksujące wakacje są jednak najlepsze. Mieliśmy szczęście, że dzień był suchy, bo końcówka trasy nie była już pokryta żadnymi betonowymi płytami i jeśli byłoby tutaj mokro, to można by się nieźle ślizgać.
I szczęśliwie po chyba godzinie czterdziestu pięciu minutach przeszliśmy te nieszczęsne <laughs> dwa i pół kilometra. Końcówka była bardzo, bardzo śliska, ale naprawdę było warto. I jeszcze po przejściu trzeba zrobić pranie butów. Moje też trochę zabłocone, ale nie jest tak źle.
Po takim wysiłku najlepszą nagrodą był orzeźwiający kokos. Jadąc na północ od Parku Narodowego znajdziecie po drodze kilka barów i restauracji z przepięknymi widokami na plażę. Warto się tutaj zatrzymać i trochę odpocząć. I patrząc tak na morze, wyłonił nam się żółwik. Przed kolacją jeszcze przyszedł czas nacieszyć się trochę naszym basenem i zrelaksować się. A jak można się najlepiej zrelaksować w Tajlandii, jak nie przy godzinnym masażu tajskim? Alternatywą dla masażu i basenu może być też bardzo spokojny spacer po plaży, gdzie również można zostać na kolację. Namówieni przez właściciela spróbowaliśmy tajskiej specjalności, czyli ryby robionej na parze i podawanej właśnie tak w płomieniach. Jest ona przyprawiona chili i różnymi dobrymi ziołami, między innymi trawą cytrynową i tajską bazylią. Jeszcze do tego jakaś sałatka z krewetek i owoców morza, no i pełnia szczęścia. Następnego dnia byliśmy na całodziennej wycieczce na wyspach Koh Rok i Koh Hao, o których zrobię kolejny odcinek. Natomiast wieczorem wybraliśmy się na food market. Nie była to ta główna walking street, która jest otwarta zawsze. Był to natomiast specjalny night market, który działał tutaj tylko przez trzy kolejne dni i koncentrował się na jedzeniu halal. Ponieważ na miejscu było dość tłoczno, wzięliśmy kilka rzeczy na wynos i pojechaliśmy jeść u nas w hotelu.
Co my tu mamy? To były smażone ostrygi.
To jest pad thai z krewetkami. Tu są grillowane kalmary. Tu są takie kuleczki z serem, y, ośmiornicą i krewetkami. Mamy sałatkę z surowymi krewetkami i jakieś słodycze, które wyglądają czymś, jakby były budyniem. I zobaczymy, co to jest.
Natomiast poza tym wyjątkowym marketem, który był tutaj tylko w te kilka dni, na północnym krańcu wyspy, w głó-, w głównym mieście, mamy Walking Street, która codziennie, każdego dnia, przez cały rok ma różny street food, który można ze sobą zabrać lub zjeść na miejscu. A tym razem zdecydowaliśmy się na bardzo dobre ryby i owoce morza i były one przyrządzane na grillu. Natomiast wybór jedzenia jest tutaj oczywiście spory, królują pad thaie i różne grillowane szaszłyki. Możecie znaleźć również dużo słodkości, ale tym akurat się nie interesowaliśmy. Dzisiaj czeka nas kolejna atrakcja i jedziemy na wschód wyspy, gdzie znajduje się Stare Miasto Koh Lanta. Stare Miasto to miejsce, gdzie historia wciąż jest obecna w codziennym życiu. Położone jest na wschodnim wybrzeżu i przez wieki było ważnym portem handlowym i przystanią dla kupców z Chin, Malezji i Arabii. I to właśnie Chińczycy odegrali kluczową rolę w kształtowaniu charakteru tego miejsca. Zakładali tutaj domy, sklepy i warsztaty, tworząc tętniącą życiem społeczność kupiecką. A samo miasteczko, a raczej niewielka wioska, zbudowana jest na palach i ma niesamowity charakter. Są tutaj wąskie, malownicze uliczki, które pokazują życie rodzin, które od pokoleń przekazywały swoje tradycje. Do dziś można tutaj zobaczyć tradycyjne drewniane domy na palach, ozdobione chińskimi detalami architektonicznymi, czerwonymi lampionami, szyldami i dawnymi znakami. Spacerując tutaj można naprawdę łatwo poczuć ducha dawnych czasów. Jest tutaj zapach kadzideł, są małe świątynie i lokalne restauracje. I nadal mieszka tutaj niewielka chińska społeczność, która handluje w swoich starych sklepiko-warsztatach. W restauracjach na palach, tych wysuniętych w morze, znajdują się różne restauracje, głównie restauracje rybne. Warto więc zarezerwować sobie czas, żeby przyjechać tutaj na lunch lub kolację. My akurat byliśmy tu wcześniej rano, więc tym razem nas to ominęło.
Jednym z największych atutów wyspy jest tutaj niezwykła różnorodność plaż. Na północy znajdziemy długie, łagodne odcinki, idealne dla rodzin i początkujących pływaków. W miarę jednak jak ruszamy na południe, plaże stają się bardziej dzikie i kameralne, często otoczone klifami i bujną dżunglą. Każdy znajdzie tu więc coś dla siebie, od szerokich, piaszczystych brzegów z wygodnymi resortami, po małe zatoczki, gdzie poza szumem fal i palm nie słychać właściwie nic więcej. No, trzeba tylko uważać na małpy, które mogą skraść coś z plaży. I tu pokażę dwie plaże, które podobały mi się najbardziej z całej wyspy. Pierwsza to Ao Nui, na której się znajdujemy teraz. Niewielka zatoka, do której schodzi się po krótkim klifie. Jest to zejście, które zajmuje około pięciu minut. Na plaży znajduje się jedna baro-restauracja i jest tu całkiem spokojnie, poza tym, że trzeba rzeczywiście uważać na małpeczki. Drugą z plaż, które najbardziej mi się spodobały, jest Kantiang Beach, trochę bardziej na północ. Jest ona bardziej płaska, nie ma tak wysokich klifów wokół, natomiast jest bardzo spokojna. Jest tutaj też dwa czy trzy bary i bardzo relaksująca atmosfera. I w ofercie są też masaże. Oj, z takim widokiem chciałoby się zrelaksować. A jadąc jeszcze bardziej na północ, dojeżdżamy do plaży Klong Nin. Jest ona długa, długa, piaszczysta, szeroka. Tutaj jest dużo restauracji, barów i hoteli. Jest to właściwie takie turystyczne miasteczko, są więc sklepy, parkingi, wszystko, czego potrzeba do szczęścia. Można tutaj spędzić cały dzień. My przyjechaliśmy tutaj na popołudnie, natomiast ja wolę jednak bardziej spokojne i mniejsze zatoki. A na sam wieczór i zachód słońca przyjechaliśmy na plażę Klong Kong. To jest ta plaża, która znajdowała się przy hotelu, resorcie, przy którym mieszkaliśmy. Mieliśmy tutaj więc kilka minut na piechotkę. Jest to bardzo dobre miejsce na spacery i spędzenie wieczoru. Na plażach, które są w największych miasteczkach na północy, nie ma takich barów przy plaży, więc tutaj jest zupełnie inna atmosfera niż na Walking Street, którą widzieliście wcześniej. Koh Lanta to wyspa pełna kontrastów, spokojna, naturalna, ale wciąż oferująca wiele atrakcji i miejsc do odkrycia. Niezależnie od tego, czy szukacie wypoczynku, przygody, kontaktu z naturą czy lokalnej kultury, tutaj znajdziecie to wszystko w harmonijnie połączonej formie. W następnym odcinku wyruszymy na najlepszą moim zdaniem dzienną wycieczkę, na jaką możecie się tu zdecydować, czyli odwiedzimy Koh Rok i Koh Ha. Zapraszam do oglądania.